Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj wspólnie z robotem Cobbo 7 przygotujemy pyszny obiad. Obiad, który bardzo lubią dzieci, bo będą to kluski na parze, dlatego dzisiaj wykorzystamy naczynie do gotowania na parze. Kluski na parze, u jednych pampuchy, parowańce, u mnie na Śląsku to zawsze były buchty. Taki też jest przepis, tak się nazywa w robocie, są to buchty kluski na parze. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia filmu z przepisem. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, ponieważ co tydzień będzie się pojawiać fajny przepis z użyciem robota kuchennego. W takim razie zabieramy się za przepis. Zobaczmy najpierw, jakie składniki będą nam potrzebne. Przyciskamy przycisk Zobacz. Mamy tutaj pełną listę składników, dokładnie ile nam każdego składnika jest potrzebnego. Czyli mamy tutaj mąkę, jajko, drożdże, łyżeczkę cukru, szczyptę soli, mleko. I dalej urządzenie będzie nam już intuicyjnie pokazywać, co mamy po kolei dodawać. Więc naciskamy przycisk OK. Jeszcze raz nam się pokazuje dokładna liczba składników. Wciskamy dalej. Zdejmujemy naczynie parowe, ponieważ na tą chwilę nam nie będzie potrzebne. Zaczniemy od wyrabiania ciasta. Zdejmujemy pokrywę. Zerujemy wagę. Tutaj jeszcze nam urządzenie mówi, że możemy sobie te wszystkie składniki zważyć po kolei, ale ja już je mam przygotowane wcześniej, zważone, więc naciskam przycisk dalej. I teraz już po kolei będziemy wkładać składniki. Najpierw zaczynamy od mleka. Mamy tutaj 120 gram mleka. Dalej dodajemy łyżeczkę cukru, drożdże pokruszone. Tutaj mamy 20 gram drożdży. Pamiętamy, żeby tą wagę wyzerować. Naciskamy dalej. Teraz już przykrywamy pokrywę. Nakładamy miarkę. Dokręcamy i rozpoczynamy przygotowywanie rozczynu drożdżowego.
Rozczyn nam się przygotowywał 3 minuty, ostatnia sekunda. O, urządzenie nas poinformowało, że ten etap mamy za sobą. Teraz następny etap, dodajemy mąkę, szczyptę soli i jajko. Także zdejmuję pokrywę. O, tak wygląda rozczyn w środku. I teraz po kolei dodajemy, oczywiście pamiętamy o wyzerowaniu. Dodajemy szczyptę soli i dodajemy jedno jajko. Naciskamy przycisk dalej i teraz jest program do wyrabiania ciasta. Ciasto się będzie wyrabiało przez 3 minuty. Także zamykamy pokrywę i uruchamiamy wyrabianie ciasta. Ciasto już się wyrobiło i teraz robot nas informuje, jakie czynności mamy dalej wykonać. Czyli przygotowujemy naczynie parowe, natłuszczamy je masłem, no i będziemy tutaj sobie wyrabiać te i formować bułeczki. Zdejmujemy pokrywę. Tak ciasto wygląda w środku. Przełożę je sobie teraz na blat podsypany mąką. Jest takie fajne, elastyczne. I będziemy formować bułeczki. Zobaczymy, ile nam wyjdzie tych bułeczek. Jak ostatnio robiłam, wyszło mi 10 sztuk. Także myślę, że teraz będzie podobna ilość. Wycinamy bułeczki. Teraz akurat mi wyszło 9 sztuk i formujemy na kształt bułeczek. Także robię to dokładnie tak samo, jak robię wszystkie inne bułki, czyli zawijam ciasto pod spód i pod spodem je mocno łączę. I na razie sobie tutaj będę odkładać wszystkie bułeczki po kolei i za chwilę będę natłuszczać naczynie parowe, oba poziomy. Dodam również, że wszystkie przepisy, jakie znajdują się tutaj w urządzeniu, znajdziecie również w aplikacji na telefonie. Jest to o tyle fajne, że będąc poza domem możecie już sobie przygotowywać na przykład listę składników albo menu na obiad czy na kolację. Także zachęcam Was do skorzystania z aplikacji. Przepisy, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, są bezpłatne, aktualizowane na bieżąco. Teraz już sobie natłuścimy to nasze naczynie parowe.
Natłuścimy oba poziomy, ponieważ będziemy kluski gotować, parować w zasadzie na obu poziomach. To bierzemy sobie masełko. Można też to zrobić oliwą, także obojętnie czym, byle natłuścić, żeby te kluski po prostu nam się nie przykleiły do tego naczynia. Teraz jak już ten etap mamy zrobiony, wciskamy przycisk dalej i dalej nas urządzenie informuje po kolei, co mamy dalej robić. Także opruszyliśmy już mąką blat, uformowaliśmy bułeczki i gotowe bułki układamy na dolnej części i w wkładzie górnym naczynia parowego w odstępie mniej więcej 3 cm, bo wiadomo, że to ciasto będzie rosło. Także sobie dam na dół 3 bułeczki i na górę położymy pozostałe 6 bułeczek. Przykryjemy i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, tak jak nam tutaj robot wskazuje, na 25 minut. Także niecałe pół godziny będą sobie bułeczki rosły. Zobaczcie, jak te kluchy już nam pięknie wyrosły. Potrzebowały nawet mniej niż 25 minut. Mąkę sobie wcześniej przesiałam. Wam też właśnie radzę to przesiać i wtedy ciasto drożdżowe pięknie wyrasta. Teraz przechodzimy już do kolejnego etapu. Robot nam podpowiada, że mamy wlać do naczynia miksującego 500 g wody i nałożyć na górę naczynie parowe. Wciskamy przycisk dalej. Wlewamy wodę. Nakładamy naczynie parowe. Wtedy już nie mamy tutaj miarki. Uruchamiamy program. Parowanie będzie trwało 20 minut w temperaturze 120 stopni. Od siebie dodam tylko, że robot ten możecie kupić 250 zł taniej. Macie ode mnie kod rabatowy GOT250. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. Jeśli nie macie pomysłu na prezent albo chcecie sobie ułatwić życie w kuchni, jest to doskonała okazja, żeby ten robot kupić w niższej cenie. Gorąco Was zachęcam.
Zobaczcie, jak te kluchy nam pięknie wyrosły. Naprawdę wyglądają tak, jakby za chwilę miały wyjść z tego urządzenia. Zostało już 5 sekund, końcówka. O, urządzenie nas informuje, że buchty gotowe, można podawać. Tutaj robot nam proponuje, żeby je zjeść ze śmietaną i z cukrem, ale ja zrobię tak, jak nam najbardziej smakuje, czyli z roztopionym masłem i cukrem. Zostawimy sobie te buchty jeszcze dosłownie na minutkę, żeby sobie tutaj odpoczęły i za chwilę będziemy nakładać. Zdejmujemy pokrywę. O, mamy piękne, wyrośnięte kluski na parze. Odstawimy. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Ta woda za chwilę nam tutaj odparuje, także nie przejmujcie się, że one są takie delikatnie wilgotne, bo to wszystko odparuje. Teraz będziemy nakładać. One są bardzo delikatne, gorące. O, piękne są. Teraz polejemy masłem. Posypiemy odrobiną cukru i zapewniam Was, że takie buchty dzieci zjedzą od razu, bo są naprawdę przepyszne w smaku. Sprawdzimy sobie jeszcze, jak wyglądają w środku. O, zobaczcie, są pulchniutkie, wyrośnięte, przepyszne. Gorąco Wam polecam akurat przepis na te kluski parowe. Gorąco Was zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, że z kodem GOT250 możecie kupić ten robot kuchenny 250 zł taniej. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. Łapka w górę, zostawcie komentarz, jak Wam wyszły Wasze buchty z Waszego nowego robota Cobbo 7 i do zobaczenia w kolejnym filmie.